Cześć, już chyba ze 2 miesiące temu rozjaśniałam moje brwi, wybielałam moje brwi i to jest temat, który wzbudził w Was spore zainteresowanie i wtedy też zadałam Wam pytanie na Instagramie, co chcielibyście wiedzieć o tak zwanych naked brows, poza tym, że są super modne w tym sezonie. Zasypaliście mnie lawiną pytań i na podstawie tych pytań przygotowałam dzisiaj materiał z odpowiedziami, taki można powiedzieć poradnik przeprowadzający Was przez ten proces krok po kroku. Będzie w nim nie tylko o rozjaśnianiu samych brwi, ale też o pielęgnacji podrażnionej skóry. To jest temat, który może Was zainteresować, nawet jeżeli nie macie ochoty rozjaśniać brwi. Jak czyścić te brwi na przykład z nadmiaru zgromadzonego się tam podkładu, czy jak je ochładzać. No ale zanim przejdę do rzeczy, to tak standardowo zaproszę Was na mój Instagram, na którym zajdą pewne zmiany w najbliższym czasie. Oczywiście nie musicie tego robić, ale będzie mi bardzo miło. Nick wyświetla się gdzieś tutaj, a tymczasem cały rozkład jazdy dzisiejszego filmu w opisie. Ogólnie rozjaśnianie brwi w domu jest i nie jest łatwą sprawą. Szczególnie jeżeli to robicie na na przykład chłodny kolor blondu, jeżeli taki blond chcecie uzyskać. Ja osobiście uważam, że najlepiej oddać się w ręce profesjonalisty, tak jak ja za ostatnim razem i po prostu podczas farbowania włosów moja fryzjerka Joanna bardzo ładnie mi rozjaśniła brwi. Wiecie, profesjonaliści mają dobre produkty, no i też mają nad tym trochę większą kontrolę niż my, dzięki czemu mamy takie piękne efekty. Ale jeżeli chcecie zrobić to sami w domu, to trzeba trochę pokombinować. Na początek najważniejszym tematem są same brwi i ich hennowanie. Z filmu o blondach zapewne wiecie, że henna jest dość nieprzewidywalna i o ile fryzjer potrafi sobie z nią poradzić, tak w domowych warunkach, nie będąc zawodowcami, ciężko, żebyśmy wchłaniali zupełnie niepotrzebną wiedzę i analizowali, co by było, gdy na przykład położymy rozjaśniacz na ten rodzaj henny. Ogólnie henna odbarwia się na dwa kolory, najczęściej jest to miedziany albo zielony, oba nie są zbyt ciekawe. I najlepszym sposobem, żeby bardzo dobrze ta henna się rozjaśniła, jest po prostu przestanie jej robić. Powiedzmy tak na miesiąc przed dekoloryzacją brwi. Może nie wygląda to zbyt atrakcyjnie, patrząc na moje brwi po 2 miesiącach nic z nimi nie robienia. Trochę regulowałam w międzyczasie, ale to tylko trochę. Ogólnie są takie, no, takie są właśnie.
Ale macie pewność wtedy, że jeżeli odczekacie ten okres czasu, to brwi bardzo ładnie zdekoloryzują się do koloru wręcz białego, a jeżeli nie macie henny na brwiach, to tym lepiej, bo możecie od razu działać. Drugą ważną rzeczą jest regulacja brwi. Tak samo jak w przypadku hennowania nie powinno się regulować brwi tuż przed dekoloryzacją, ponieważ przerwanie ciągłości naskórka może prowadzić do niepotrzebnych podrażnień, a tak właściwie podrażnienie wtedy jest murowane. Nie daj Boże, jak w tą podrażnioną skórę dostanie się produkt, to wtedy kaplica. Po prostu kaplica, więc najlepiej nie regulować brwi przed wykonywaniem tego zabiegu. Powiedzmy, wstrzymajcie się jakieś 3 dni od skubania czegokolwiek. I trzecią ważną rzeczą jest brak produktu, a tak właściwie to brak wykonywania peelingu przed samą dekoloryzacją. Dekoloryzator jest silny i jeżeli nałożycie go na taką podrażnioną, taką delikatną, cieniutką po peelingu skórę, to podrażnienie murowane. Więc najlepiej tak z tydzień czasu przed dekoloryzacją wstrzymać się od wykonywania takich zabiegów, jak chociażby właśnie peeling twarzy. I jak już wiemy, jakie brwi i jakie przygotować, to teraz super ważna rzecz. Dekoloryzacja. Zanim przejdziecie do mieszania produktu, to najlepiej sobie przygotować twarz, a tak właściwie to zrobić demakijaż. Jeżeli używacie jakichś ciężkich, wodoodpornych kosmetyków do malowania brwi, to trzeba je wszystkie zmyć, ponieważ one bardzo mocno oblepiają włoski i wtedy niedokładnie mogą się wszystkie zdekoloryzować. Jeżeli macie jakiś lekki krem, lekką pielęgnację na twarzy, jak ja teraz, to nie musicie się tym zbytnio przejmować, żeby jeszcze dodatkowo tutaj, prawda, oczyszczać skórę. Dodatkowo trzeba się tym przejmować, kiedy macie jakiś ciężki, bardzo mocno nawilżający krem typu SPF na przykład. To wtedy warto go trochę usunąć z brwi, ale przy takim lekkim kremie jest ok. Mam produkty typowo fryzjerskie, które pożyczyłam od mojej fryzjerki, bo ten miks naprawdę fantastycznie działa i z czystym sumieniem mogę Wam go polecić. W odróżnieniu od innych eksperymentów, jakie przeprowadzałam w domu w okresie zimy, gdzie te brwi wychodziły miedziane, no nie wychodziły i musiałam po nich zrobić hennę, żeby ratować sytuację, więc metodą prób i błędów mogę nagrać ten film dla Was i polecić Wam to, co najlepiej zadziałało na moich brwiach. I pierwszy z produktów to jest rozjaśniacz w kremie, który rozjaśnia włosy aż do 8 tonów, nie przesusza ich i do tego nie podrażnia tak skóry. I będę go mieszać z wodą 3%, najdelikatniejszą, żeby nie podrażnić. I przy okazji widziałam w internecie, że dostępna jest ta woda w opakowaniach 74 ml za cenę około 12 zł, więc nie musicie kupować takiego wielkiego opakowania, jak ja mam tutaj. I taka bardzo ważna rzecz, to będę mieszać te produkty w takim kieliszku do henny.
Jeżeli takiego nie macie, to możecie wymieszać w szklance albo w innym szklanym naczyniu. Będzie się łatwo domywało to naczynie, jeżeli nie macie takiego maluszka właśnie. Rozjaśniacz i wodę wlewam do pojemnika w proporcjach 1 do 1. Dokładnie mieszam, żeby oba składniki dobrze się połączyły i stworzyły taką jednolitą, kremową konsystencję. Jak już wszystko macie idealnie przygotowane, wymieszane, to dobrze jest sobie podpiąć włosy. Ja je tak dość mocno zepnę, żeby przy okazji mi się nie ufarbowały od tego rozjaśniania. Już są po wizycie u fryzjera, wystarczy im. I teraz tak, produkt można nakładać na przykład pędzlem fryzjerskim albo patyczkiem do henny, albo na przykład starą umytą szczoteczką do zębów lub taką szczoteczką do zębów, którą dostaliście gratis do pasty, ale nie macie ochoty jej używać do zębów. Ja to zrobię pędzlem fryzjerskim. Sporą ilość nakładam na brwi i okolice, tak by dokładnie pokryć wszystkie włoski. Pomiędzy włoski zaaplikować produkt, żeby potem nie było, że tylko część się rozjaśni, a część nie. I jak już produkt mam bardzo fajnie nałożoną na jedną i na drugą brew, to jeszcze trochę będę go dokładać. Uważajcie, żeby nic Wam nie spłynęło do oka. I jak już wszystko sobie idealnie nałożę, to trzymam około 15 minut na brwiach. O. Duża zaleta tej mieszanki jest taka, że ona jest gęsta i nie spływa. Dlatego też bardzo mi się spodobała, bo ona bardzo fajnie się trzyma w miejscu, więc jest mniejsze prawdopodobieństwo, że cokolwiek wpłynie Wam do oka. 15 minut. No i dobra, chwila prawdy. Teraz zmywanie. Zmywać będę za pomocą płatków kosmetycznych namoczonych ciepłą wodą i dobrze odciśniętych, żeby przypadkiem nic nie spłynęło do oka. I też będę zmywać w kierunku jakby od środka do zewnątrz i trochę do góry. Wezmę sobie lusterko. Ciekawa jestem, jak się rozjaśniło. Powinno się pięknie rozjaśnić. Proszę bardzo. Była brew, nie ma brwi. I voilà! Pięknie wyszły, bardzo dobrze się rozjaśniły do takiego super jasnego odcienia. I teraz schładzanie ich. Żeby nie bawić się tutaj w farby fryzjerskie, jakieś tam tonowanie, to po prostu użyję fioletowego szamponu, żeby ochłodzić te włoski. I użyję tego, który aktualnie mam w łazience, czyli Blonde Life z Joico, który zresztą polecałam Wam w którychś ulubieńcach, bo go po prostu uwielbiam i uważam, że jest świetny. Ale jeżeli chcecie bardziej ekonomiczną wersję, to możecie zmieszać swój ulubiony szampon z fioletem gencjanowym. Nagrywałam kiedyś film na ten temat, także gdzieś tutaj Wam go podlinkuję. Pamiętajcie tylko o tym, żeby nie mieszać szamponu przeciwłupieżowego z tym, bo może po prostu to nie dać żadnych efektów, bo szampon przeciwłupieżowy bardzo usuwa kolor z włosów, czyli z jakimś myjącym lub po prostu odżywczym. Na pewno ta wersja wyjdzie bardziej ekonomicznie i to też jest świetny sposób na ochładzanie koloru włosów blond. No i jeszcze jedno ważne pytanie od Was się pojawiło dotyczące płukanek do włosów. O ile przy włosach się to doskonale sprawdza, tak niestety przy brwiach nie ryzykowałabym, bo szampon czy odżywka ochładzająca kolor włosów jest na tyle gęsta, że będzie się trzymała w miejscu, a płukanka może niechcący dostać się do oka, więc generalnie bym sobie odpuściła płukanki i jak już tą papkę nałożę na brwi, to będę trzymać ją 5 minut. I nie będę się tutaj bawić w jakieś pędzle, tylko po prostu zrobię to paluchem. Taką dość sporą ilość nakładam na tą brew. O. Więc przez chwilę będę sobie miała takie niebieskie, fioletowe. No, fioletowe. Po tej stronie jest ciężej. Mogłam użyć drugiej ręki. Zmywam dokładnie tak samo jak zmywałam rozjaśniacz. Mam tutaj płatki kosmetyczne nasączone wodą. I wiecie, powinno być idealnie po zmyciu. Brwi będą super chłodne. Są super chłodne. Podoba mi się ten efekt. Takie bielutkie się zrobiły teraz. W ogóle nie wiem, czy je widać w kamerze, bo jestem tak biała jak te brwi, nieopalona w ogóle i tak się zastanawiam, czy je widać. Dajcie mi znać w komentarzu, czy w ogóle je dobrze widać w kamerze. To znaczy widać, że ich nie mam, nie? Ale czy widać, że one tam są? <laughs> Chociaż trochę takie jaśniutkie, to koniecznie dajcie mi znać. Ogólnie ten sposób z szamponem sprawdzi się idealnie w każdej sytuacji, kiedy kolor na brwiach zrobi się zbyt ciepły. Tutaj nie ma żadnej farby, tonera, też twarz myjemy zdecydowanie częściej niż włosy i one szybciej po prostu żółkną te włoski, więc jeżeli tylko poczujecie potrzebę, żeby je schłodzić, to wystarczy nałożyć na te 5 minut taki właśnie szampon ochładzający i będzie idealnie. A teraz co nieco na temat właśnie pielęgnacji. Ważny etap to pielęgnacja, bo co prawda ten krem tak nie podrażnia skóry, ale jednak delikatnie ją uwrażliwia, jest ona teraz zaczerwieniona i jeżeli macie jakieś pytania, czy coś mnie piekło w trakcie rozjaśniania, to w trakcie rozjaśniania troszeczkę czułam faktycznie takie pieczenie, ale ja w ogóle mam takie dni, gdzie jestem bardzo wrażliwa ostatnio i mam tą skórę taką uwrażliwioną. Teraz niczego nie czuję, zresztą już po jednym zabiegu, o którym chcę Wam powiedzieć, jestem, ponieważ chciałam mieć do dokręcenia jakieś takie, wiecie, fajne przebitki w filmie.
I mogę Wam z całego serca polecić moje hity, właśnie takie do pielęgnacji na noc przede wszystkim, bo podczas nocy ta skóra bardzo fajnie się zregeneruje, nie tylko przy użyciu kremu. I tak myślę, że też więcej trochę o nich opowiem, bo jeszcze do tej pory nie wylądowały w żadnym filmie. Może czas je wrzucić do ulubieńców. Pierwszy z nich to nocna maska Drink Up od Origins. I w ogóle jak wszystkie kosmetyki Origins, ona fantastycznie pachnie i to jest cudowne, że nakładając ją na noc można ją wąchać całą noc. Ale to nie jest najważniejsza cecha tej maseczki. Najważniejsze jest to, że ma działanie silnie nawilżające i odżywiające skórę. I to, co bardzo mnie w niej zaskoczyło, to, że mnie nie zapycha przy mojej trądzikowej mieszanej skórze, ponieważ ona zawiera awokado i ze wszystkich produktów, jakie testowałam, to jest jedyny produkt z tym składnikiem, który współgra z moją cerą. Poza tym ma kwas hialuronowy i wodę z lodowca. Bardzo przyjemne jest to, że po takim nocnym odżywieniu jeszcze kilkanaście, nawet dłużej niż kilkanaście godzin ta skóra zostaje taka, wiecie, idealnie miękka i nawilżona i też mam wrażenie, że po takiej nocnej pielęgnacji dużo lepiej makijaż wygląda na takiej cerze. Dużą zaletą też jest, że można ją właśnie dostać w takim opakowaniu 30 ml w Sephorze, żeby wypróbować. Ja to opakowanie, powiem Wam, mam i mam, bo moja właśnie mieszana skóra nie potrzebuje jej tak często. Poza tym maska jest bardzo wydajna, a czasem nakładam ją jedynie na policzki i tak między nami można nałożyć ją też na usta. Ona bardzo wtedy fajnie właśnie tą skórę na ustach regeneruje. A w dzisiejszym filmie polecam ją do nałożenia na skórę wokół brwi. Rano jak wstaniecie, to przed poranną pielęgnacją trzeba ją jedynie zmyć. I tyle. Drugi produkt, który kocham szczególnie na noc, to jest ufo 2 od Foreo. I tak sobie myślę, że to jest produkt, który powinien w końcu wylądować w jakichś ulubieńcach, bo używam go od roku czasu i jeszcze do tej pory nic o nim nie mówiłam, więc powiem w dzisiejszym filmie przy okazji, wykorzystując okazję, trochę więcej na temat tego produktu. Co o tym myślicie? Dajcie znać w komentarzach. I dla tych z Was, którzy pierwszy raz spotykają się z tym urządzeniem, powiem, że jest to soniczny zabieg maseczką do twarzy i z takich rzeczy technicznych zawiera 8 świateł LED, funkcję krioterapii, termoterapii i pulsację T-Sonic. Do tego wszystkiego jest wodoodporny, co jest bardzo fajne, także dużo dobrego. A jeżeli chodzi o same maseczki, które chciałabym Wam polecić, to właśnie po takim intensywnym zabiegu dekoloryzacji jest to maska, zaraz nie ta, Call It a Night to jest maska, która jest odżywcza, rewitalizująca, maska nocna, która bardzo dobrze nawilży podrażnione okolice właśnie po takim inwazyjnym zabiegu, albo po prostu jeżeli potrzebujecie takiego dogłębnego odżywienia. Poza tym właśnie moją ulubioną jest ta, którą wzięłam wcześniej do ręki, czyli Matte Maniac. To jest maska z węglem, taka oczyszczająca, którą uwielbiam <laughs> nakładać właśnie na noc, ale może nie po dekoloryzacji brwi. I obie Wam polecam, ale po dekoloryzacji z naciskiem na tą pierwszą i w sumie jeszcze trzecią maskę bardzo lubię od Foreo i trzecia maska, tu jest całe opakowanie tej maski, to jest Make My Day, którą jeżeli moja skóra potrzebuje takiego nawilżenia, odżywienia, to uwielbiam nakładać pod makijaż i w ogóle makijaż przepięknie na niej wygląda, więc w sumie to polecam Wam te trzy. I jeżeli chodzi o to urządzenie, to w sumie nie tylko po takim zabiegu dekoloryzacji będzie świetne, ale ogólnie będzie świetne, poprzez to, że ono ma funkcję i takiego ogrzewania skóry, i takiej krioterapii, te delikatne pulsacje, to ten zabieg poza tym, że daje efekty jak w salonu kosmetycznego, to jeszcze jest takim relaksem dla ciała i dla ducha. I moje ulubione funkcje, to znaczy wszystkie uwielbiam, ale moje dwie ulubione to są właśnie te pulsacje i krioterapia. Po prostu to ochładzanie twarzy po maseczce jest tak przyjemne, że mogłabym po prostu cały czas robić sobie ten zabieg krioterapii na twarz. Uwielbiam, po prostu uwielbiam. No i same pulsacje w międzyczasie też są takie niesamowicie odprężające. I jak wykonuję sobie zabieg tą maseczką, to loguję się do aplikacji, tam jest wszystko opisane, co, jak, jak używać urządzenia, jak aplikować maseczkę, jak czyścić urządzenie. Można sterować tym urządzeniem z pozycji telefonu i wybieram sobie właśnie maseczkę, którą chcę zaaplikować i delikatnie przesuwam ją po twarzy, jak już zabieg się rozpocznie. Czasami robię to trochę kolistymi ruchami, ale takimi bardzo, ale to bardzo delikatnymi.
Zakończona. Jeśli chcesz, możesz powtórzyć pielęgnację. Jeśli nie, opłucz UFO pod bieżącą wodą i odłóż je na podstawkę.
I przyznaję się, czasem robię ją dwa razy pod rząd, żeby zrelaksować się jeszcze bardziej. I poleciłabym nie tylko po dekoloryzacji brwi, ale ogólnie dla każdego, kto potrzebuje odprężenia. Czad.
A teraz makijaż. Nałożyłam podkład, korektor, puder, zrobiłam konturowanie, więcej nic nie robiłam w sumie w dzisiejszym makijażu, ale chciałam dzięki temu zwrócić uwagę na pierwszy problem, jaki się pojawia podczas makijażu. Wszystko osadza się na brwiach, są żółte, a nawet takie pomarańczowe. I ważną rzeczą jest teraz wyczyszczenie tego. W tym celu biorę normalną szczoteczkę, taką jednorazową na przykład, i płyn micelarny. Zanurzam tą szczoteczkę w płynie micelarnym i też strzepuję nadmiar tego płynu ze szczoteczki i delikatnie później szczoteczką wyczesuję te produkty z włosków. Zajmuje to trochę czasu i najczęściej robię to na kilka razy, ale myślę, że i tak zajmuje zdecydowanie mniej czasu niż klasyczne malowanie brwi. I tak jak sobie czyszczę brwi, to staram się nie jeździć tą szczoteczką po skórze, a jedynie po włoskach, bo nie chcę, żeby mi się zmyło też wszystko, co jest pod spodem, cały, wiecie, podkład i makijaż, który wcześniej wykonałam. Więc tak delikatnie przeczyszczam włoski. I tak myślę, że w odróżnieniu od tego, co jest tutaj jeszcze przed zmywaniem, to po tej stronie już jest bardzo ładnie i te włoski z powrotem zrobiły się takie jaśniutkie, bielutkie. Drugi etap makijażu, gdy już chciałam troszeczkę rozbielić włoski, żeby jednak nie były w kolorze mojej skóry, tylko żeby było widać, że one w ogóle tam są, to był podkład. Robiłam to białym podkładem, a dokładnie nie podkładem, tylko białym mikserem z NYX Cosmetics, który ma zdecydowanie lżejszą konsystencję, nie jest taki gęsty i tłusty jak na przykład białe podkłady i nie osadza się go tak dużo w brwiach. I tak samo jak w przypadku płynu micelarnego brałam sobie szczoteczkę, którą maczałam w produkcie wylanym najczęściej na rękę i delikatnie wyczesywałam, nanosiłam na kilka etapów ten produkt z NYXa na brwi. Mnie dużo produktu na szczoteczce, żeby też właśnie nie nanieść go za mocno i można delikatnie sobie przejechać brwi od samego początku do samego końca. No i też, żeby się nie czochrały w trakcie dnia, to przeczesywałam je żelem, mój ulubiony, który używam chyba już od 5 lat z Makeup Studio, który właśnie bardzo fajnie mi utrwala włoski w ciągu dnia, żeby wiecie, żeby były ładnie ułożone.
Taka niewielka ilość żelu, jeżeli nie czeszemy ich zbyt długo, nie niszczy tego koloru białego. To znaczy delikatnie tak go upłynnia, przestają być aż takie białe. A dalej są jasne. Tadą! Białe brwi uczesane i pomalowane. To już by było na tyle i na koniec znowu jestem bez makijażu, bo teraz idę spać. Byłam cwaniakiem i trzecią część filmu nagrałam przed zrobieniem maseczek, więc moja skóra jest cudownie wypielęgnowana i odżywiona. No i tak myślę, że z dzisiejszego filmu to by było już na tyle. Jeżeli macie jeszcze jakieś dodatkowe pytania, to piszcie w komentarzach. Wierzę, że wywiąże się tam bardzo ciekawa dyskusja na ten temat. I tak przyszło mi do głowy jeszcze jedno, o czym nie wspomniałam wcześniej w filmie, czyli jak te brwi <laughs> wyglądają, jak odrastają. Bo no włosy, one też odrastają, wiecie, wypadają i tak dalej, no jak to włosy. Więc po jakimś czasie, u mnie to się dzieje dość szybko, bo to się dzieje już powiedzmy po półtora tygodnia mniej więcej, po tygodniu, po półtora, po dwóch, zaczynają pojawiać się takie małe odrosty, dosłownie wygląda to jak odrost, takie kropeczki w brwiach. I jeżeli Wam to nie przeszkadza, no to wiecie, ok. Jeżeli Wam to przeszkadza, to możecie znowu rozjaśnić, zrobić hennę albo po prostu to delikatnie pomalować. No i to by było już na tyle ode mnie. Mam nadzieję do zobaczenia niebawem. Buziaki!